Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem. Witam bardzo serdecznie na kolejnej dawce informacji ze świata Transformerów. Jak już wiadomo z poprzednich moich odcinków, zostałem zobligowany w pierwszej kolejności do recenzowania figurek firmy Hasbro, jak również Tomy Takara. I na pierwszy rzut oka wychodzi Transformers Premium Finish Starscream, który właściwie wygląda tak samo jak pierwsza, pierwsze wydanie tej figurki. Figurka jest bardzo ładna, prezentuje się bardzo ładnie i w zasadzie nie mam nic tutaj jej do zarzucenia, gdyby nie to, że wygląda dokładnie tak samo jak figurka, która wyszła ostatnim razem, czyli ta pierwsza wersja Starscreama. Mam nadzieję że tylko, że w tej trochę poprawili klapę, aczkolwiek nie widzę wielkich zmian względem oryginału. Może dlatego, że już tyle się na tą figurkę napatrzyłem, że już mi troszeczkę widok się opatrzył. Natomiast widzimy różnicę w formie pojazdu. Tu można zaobserwować, że troszeczkę poprawili na skrzydłach te malowanie w tym miejscu, jest takie bardziej autentyczne pobrudzenia. Dodatkowo mamy bardziej pobrudzone z przodu. Tego, co mi się wydaje, dodali też trochę te kolory bardziej takie nasycone. Ten kolor, który jest w figurce robota, jest troszeczkę bardziej na rękach nasycony. Może mi się to zdaje, może, ale wydaje się troszeczkę bardziej ciemny. Niemniej jednak, czy warto kupować figurkę z Premium Finish, mimo że mamy Starscreama na półce, który wygląda w sumie praktycznie podobnie do tego? Zostawię to Wam generalnie do oceny. Ja osobiście daruję sobie tą figurkę, niemniej jednak fajnie, że wyszła. Szkoda tylko, że to nie Earthrise, ale bardzo fajnie wyszło. Airfire i Nightstick. Nightstick? Musiałem cztery razy przeczytać. Brzmi jak zabawka z nocnej szafki. Nightstick? Hasbro się już naprawdę kończą pomysły. Generalnie mamy tutaj przerobioną figurkę, lekko przekolorowaną figurkę Inferno Voyager klasa. Figurka generalnie wygląda jak poskładana z kilku różnych części, którym nie wyszło kolorowanie i tak mamy trochę białego tutaj, trochę czerwonego gdzieś po kawałkach. Jest to oczywiście Generation Select. Figurka prezentuje się całkiem fajnie, dokładnie tak samo fajnie jak prezentował się Inferno. Mamy tutaj do dyspozycji e, oczywiście tradycyjnie pistolet, dokładnie taki sam jak mieliśmy w przypadku Inferno. Mamy takie działko, które przyczepia się tam z boku głowy.
Dokładnie takie same jak w Inferno. Mamy też drugie takie działko, które jest dokładnie takie same jak w Inferno. No i oczywiście takie szlaufy poboczne, które są dokładnie takie same jak Inferno. Ale co mamy nowego? Nowego dostajemy efekty cząsteczkowe, czyli takie dwa plastiki, które będą odpowiadały za strzelanie i efekt, który do złudzenia przypomina te same efekty, które mamy do, w Hot Rodzie. No i oczywiście mamy Nightsticka, który właściwie no jest. Jest to figurka, która będzie się zmieniać, zdaje się, że w broń. Generalnie mamy taki dodatkowy kawałek plastik. Figurka prezentuje się bardzo ładnie. Jest to ciekawa interpretacja kolorystyczna Inferno. Tutaj możemy zaobserwować na drugim zdjęciu, że zmienia się w taki pistolet, czyli krótko mówiąc wygiął nogi do przodu i tam wyjął sobie lufę i to jest pistolet. No i oczywiście efekty cząsteczkowe mi się bardzo podobają, takie fajne, jakby z wody strzelał. Całkiem spoko, w sumie przypomina trochę wodę, tylko gdyby bardziej białe było. No i oczywiście mamy tutaj z pistoletem, pozuje. Bardzo fajna figurka. W następnej mamy w formie pojazdu i tu już generalnie, o ile nie byłem przekonany do wersji kolorystycznej w formie robota, o tyle w przypadku figurki pojazdu muszę powiedzieć, że wygląda dość ciekawie. Nie zrozumcie mnie źle, dalej to wygląda jak odpad poskładany produkcyjnie po Inferno, to co pozostało, ale już tutaj możemy zaobserwować, że już przynajmniej ta biała kabina troszeczkę kojarzy mi się bardziej z karetką, aniżeli ze strażą pożarną, ale wygląda już to bardziej konsekwentnie, przynajmniej tak mi się wydaje. Na kolejnej focie mamy oczywiście tutaj feature z drabiną, że jest wysuwana, dokładnie taka sama jak w Inferno. Krótko mówiąc, jest to przeróbka Inferno, więc tutaj praktycznie niewiele zmian będzie. Podobają mi się ręce, że tutaj ma pomalowane na czarno, więc podejrzewam, że sobie też będę malował takie coś przy swoich figurkach. Bardzo fajnie to wygląda. Ja osobiście nie kupię, ale bo mam już Inferno, nie potrzebuję kolejnej rzeczy. Wspominałem już, że o Inferno? Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie. W kolejnym newsie pokażę Wam rury. Rury jest to niebieska wersja Hofera. Możemy zaobserwować tutaj, że wygląda właściwie prawie jak Hofer. Zmieniona jest tylko klata piersiowa, więc jest to troszeczkę zmieniona wersja. Możemy zaobserwować troszeczkę inną głowę. Nogi wyglądają tak samo. Mamy bardzo fajny, zmieniony, troszeczkę inny pistolecik pomalowany na srebrno. No i oczywiście białe, już nie srebrne, tylko białe, troszeczkę zmienione ręce. Ciekawe, czy układ transformacji też będzie troszeczkę inny. Mi się wydaje, że chyba nie, aczkolwiek podoba mi się to, że troszeczkę się różni od Hofera. Bardzo fajnie, podoba mi się. Osobiście za Hoferem nie byłem, nie przepadałem za tą figurką. Jeżeli będzie gdzieś na promocji, to może się skuszę. Natomiast Rury wygląda naprawdę fajnie. Rozważam kupno tej figurki zdecydowanie, ponieważ mam już idealną wersję Hofera. Ten będzie całkiem, całkiem fajnie pasował, będzie kompletnie inny od tego, co mam. Jestem mocno zainteresowany tą figurką.
Następna figurka to Generation Select Blue Streak. Tym razem jest niebieski. Mamy tutaj Blue Streaka, wersję niebieską tego pojazdu. Podejrzewam tutaj, na pierwszy rzut oka mogę zaobserwować, że wygląda bardzo ładnie figurka. Mamy biały pistolet, białe na, działka na ramieniach i z tego, co mi się tutaj wydaje, to niebieski kolor na drzwiach to jest farba. Czyżby Hasbro naprawdę pomalowało w całość tą figurkę? Tutaj możemy zaobserwować na nogach też się błyszczy. Albo jest to bardzo błyszczący plastik, albo jest to farba. Na pierwszy rzut oka wygląda, jakby była to farba. Dodatkowo mamy pomalowane na srebrno tutaj bardzo ładnie przód Blue Streaka. Podoba mi się właśnie ten kolorek. Rzecz, która mi się mniej podoba, a na to to wygląda, to przód Blue Streaka wygląda jak remold Smoke Screena, bo tutaj mamy ten właśnie obniżony spoiler w tej wersji, więc no widocznie Hasbro nie chciało dać swoich ekskluzywów, moldów ekskluzywnych do tego, ale mimo wszystko wygląda, figurka wygląda bardzo ładnie. Gdyby tylko nie rozpadała się po prostu po pierwszym dotknięciu, byłaby idealna. A tak, no cóż, rozważam kupno tej figurki, zobaczę. Jak będzie w miarę w taniej cenie, też sobie wezmę. Rozważę może to, bo uwielbiam ten mold, więc jestem bardzo na tak. Im więcej takich moldów Hasbro wyprodukuje, tym większa szansa, że któryś przetrwa więcej niż miesiąc. Więc jestem jak najbardziej za. Transformers Generation Select War of Cybertron Voyager Class Galvatron. Jest to wersja Galvatrona, która kolorystycznie bazuje na pierwszej wersji z G jeden Galvatrona, którego dostaliśmy na rynku. Oryginalny Galvatron, który był dostępny w wersji G jeden, posiadał właśnie taki rodzaj kolorów, czyli takie trochę jakby kontra wzglę-, kontry, kontrakolorystyczna względem tego, co dostaliśmy w bajce. Możemy zaobserwować przekolorowaną białą klatę, fioletowe łapy. Figurka prezentuje się no jak poprzedni Galvatron. Tutaj się zastanawiam tylko nad jedną drobną rzeczą, bo z tego co widzę na tym pierwszym zdjęciu, to troszeczkę poprawili te ręce, że one już nie wiszą tak z do dołu, tylko sprawiają wrażenie, jakby były trochę wyżej, czyli jednak twórcy ze względu na problemy z tą figurką postanowili chyba to poprawić. Mam taką nadzieję, że udało im się to już wyeliminować ten błąd z tymi ramionami, bo dużo ludzi na to narzekało. Figurka generalnie prezentuje się bardzo ładnie. Tutaj mamy też zestawienie z drugą taką figurką, czyli z Galvatronem w tym, który mamy już dostępny obecnie. Obydwie figurki prezentują się całkiem, całkiem ładnie. Nic nie można tutaj powiedzieć, chyba różnica tylko jest w samym dziale. Tutaj możemy zaobserwować, że w oryginale działo takie jest lekko przeźroczyste i tylko zasmużone na u góry, a tutaj mamy w figurce tej obecnej takie sparklujące, mamy całą masę gwiazdeczek i takich brokacików posypanych. Cudnie, zawsze chciałem mieć Galvatrona z brokacikiem. A wy co sądzicie? Czy ta figurka jest warta waszej uwagi? Czy uważacie, że jest naprawdę fajna? Czy jednak wolicie tradycyjną wersję fioletową, która dostępna była w bajce?
Dajcie mi znać w komentarzach, którą wersję byście bardziej wybrali, która bardziej kolorystycznie Wam się podoba. To by było na tyle w dzisiejszych newsach. Niczego się nie bójcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dajcie suba jak możecie, wciśnijcie dzwoneczek. Będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!